Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhakti Vikasha Swami Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharina Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Tarina. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Witam wszystkich słuchających, wielbicieli książki dystrybuujących Hare Krishna. Dzisiaj bardzo ciekawy też punkt pokora i tolerancja w nauczaniu. Bardzo ważny aspekt życia nauczającego wielbiciela, który musi wyjść i zmagać się z przeciwnościami, jakie są właśnie na drodze nauczania, dlatego że ludzie, no, uwarunkowani ludzie w tym świecie materialnym nie zawsze są przychylni, nie zawsze są chętni wziąć książki. Ja mówię nie zawsze, praktycznie zawsze są niechętni, więc nie jest to łatwe zadanie przebić się przez ignorancję iluzji uwarunkowanej istoty, która jest niechętna, raz, że nie zna nas, nie wie, z czym ma do czynienia, dwa, że po prostu często nie chce mieć nic do czynienia z Bogiem i duchowym przekazem. Także tutaj mamy taki bardzo ciekawy fragment słów Śrila Prabhupada, związany właśnie z tym aspektem nauczania, z tymi trudnościami. Więc przeczytamy sobie. W tym materialnym świecie wszystkie uwarunkowane dusze znajdują się w iluzji. Lekarz leczy wszystkich pacjentów i chociaż pacjent może majaczyć i obrażać lekarza, lekarz nie odmawia mu leczenia. Nadal podaje lekarstwo, które jest potrzebne. No właśnie, czyli pierwsza kwestia tutaj to jest to, że uwarunkowana dusza, ona, kiedy ona odrzuca pomocną dłoń wielbiciela, który przychodzi ofiarować jej świadomość Kryszny w postaci książki Śrila Prabhupada, to należy rozumieć, że to jest tak jak właśnie pacjent, który może w chorobie majaczyć i wręcz obrażać swojego lekarza, który przyszedł mu pomóc. Podobnie materialnie uwarunkowana dusza może właśnie robić to samo, po prostu majaczyć. Jest w iluzji i coś tam sobie wyobraża w tej swojej iluzji, w tej swojej chorobie. Może nawet obrażać wielbicieli.
Nieraz się zdarzało, że wielbicieli fizycznie wręcz czasami źle ludzie traktują jakimś kopniakiem albo uderzeniem. Już nieraz się to zdarzyło. Mnie osobiście jeszcze to nie spotkało, ale znam wielbicieli, którzy spędzają swój czas cały czas w nauczaniu. Ja nie jestem zawsze zaangażowany w nauczanie na ulicy, ale baktowie, którzy wychodzą i nauczają na ulicy, doświadczyli tego typu sytuacji i nie jest to łatwe ani przyjemne. No ale właśnie, to jest potrzebna pokora i tolerancja, dlatego Śrila Prabhupada mówi, że lekarz tak czy inaczej nadal podaje lekarstwo, które jest potrzebne. I teraz przykład samego Pana Jezusa Chrystusa. Jak powiedział Pan Jezus Chrystus, powinniśmy nienawidzić grzech, a nie grzesznika. Jest to bardzo ładne stwierdzenie, ponieważ grzesznik, będąc w złudzeniu, jest szalony. Jeśli go nienawidzimy, jak możemy go wyzwolić? To jest bardzo ważna też tutaj kwestia. Śrila Prabhupada w jakimś innym miejscu powiedział, pamiętam, kiedyś czytałem, że wielbiciel, on musi kochać ludzi. Jeżeli on wychodzi nauczać, on ma w sobie jakieś no, też właśnie niezrozumienie sytuacji, tak jak tutaj właśnie mamy do czynienia z grzechem, czy z jakąś tam iluzją, ignorancją. Jeżeli nie oddzielimy tego od osoby, no to możemy rozwinąć jakąś tam antypatię do tej osoby, czy jakieś złe uczucie, złą wibrację. Natomiast tutaj trzeba zrozumieć, że powinniśmy nienawidzić grzech, a nie grzesznika. Czyli ta osoba, która mnie w jakiś sposób może gdzieś tam obraża, czy niewłaściwie traktuje, to nie jest dla mnie powód, żeby zacząć nienawidzić tę osobę. Ja dalej powinienem próbować po prostu przekazać jej lekarstwo, medycynę, jaką jest świadomość Kryszny, a nic do niej nie mieć. Możemy mieć niechęć do tej postawy, do tej ignorancji, z którą się stykamy, ale nie powinniśmy tego przyklejać do tej osoby. To Prabhupada mówi, jeśli kogoś nienawidzimy, jak możemy go wyzwolić? No, nie możesz zrobić. To jest tak jak lekarz. Jeżeli lekarz zacznie się wkurzać na swojego pacjenta, to jak może mu pomóc? Lekarz musi być też bardzo tolerancyjny i pokornie po prostu podawać lekarstwo. Dlatego ci, którzy są zaawansowanymi wielbicielami, którzy są prawdziwymi sługami Boga, nie nienawidzą nikogo. Kiedy Pan Jezus Chrystus był ukrzyżowany, powiedział: mój Boże, przebacz im, oni nie wiedzą, co czynią. Taka jest właściwa postawa zaawansowanego wielbiciela. Rozumie on, że uwarunkowane dusze nie mogą być znienawidzone, ponieważ z powodu materialistycznego sposobu myślenia stały się szalone.
Czyli to jest właśnie ta kwestia, że po prostu no, ktoś jest szalony, ktoś jest w mai, w ignorancji, to nie jest powód do tego, żeby taką osobę nienawidzić. Należy tej osobie po prostu pomóc i rozumieć, że to jest stan chorobowy. Ta osoba jest teraz chora. Ona jest po prostu w stanie ciężkiej choroby, zapomnienia o swojej wiecznej tożsamości jako sługi Kryszny. To jest przecież sługa Kryszny też. My podchodzimy do innego sługi Kryszny, który w tym momencie zapomniał o tym, że jest sługą Kryszny. To jest tak, jakbyśmy mogli namalować tilak tej osobie na głowie i zrozumieć, że to jest bhakta też, to jest też wielbiciel, tylko teraz zachorował. Czasami mamy do czynienia też właśnie z takimi sytuacjami, że jakiś wielbiciel w jakiś sposób doświadcza gorszego momentu w swoim życiu duchowym i zaczyna się zachować inaczej niż oczekiwałoby się od wielbiciela. Ale ponieważ wiemy, że to jest wielbiciel, to traktujemy go jako takiego właśnie, że to jest wielbiciel i staramy się mu pomóc w tej jego trudnej sytuacji. Na tyle, na ile to możliwe. Czasami jest to nawet niemożliwe, bo ktoś zaczyna zupełnie no właśnie szaleć w tej ignorancji swojej. Nawet nie można mu pomóc, czasem trzeba po prostu zostawić też osobę w tej sytuacji, w której ona wybiera być. Ale tak czy inaczej w sercu nie powinniśmy rozwijać jakiegoś negatywnego uczucia do takich osób. Trzeba tylko rozumieć, że no dobra, no jest choroba. Choroba się może pogłębiła do tego stopnia, że już nawet ktoś nie chce być pacjentem i odchodzi i po prostu zaczyna żyć w swoim szaleństwie. Ale tak czy inaczej, wielbiciel próbuje. Więc w tym ruchu świadomości Kryszny nie ma mowy o nienawidzeniu kogokolwiek. Każdy jest mile widziany. By przyjść i intonować Hare Krishna, przyjmować Krishna Prasada, słuchać filozofii Bhagavad Gity i próbować zrektyfikować materialne, uwarunkowane życie. Tutaj też jest ważne to, żeby to właśnie rozumieć. My przychodzimy do świadomości Kryszny po to, żeby zrektyfikować materialne, uwarunkowane życie. Sami to robimy i zapraszamy innych, aby też to robili. I czasami w trakcie rektyfikacji może się okazać, że jeszcze są jakieś rzeczy niedokończone, że jeszcze, dlatego to się biorą czasem trudności, nawet wśród wielbicieli, w towarzystwie wielbicieli, bo my wszyscy jesteśmy w szpitalu, my się leczymy. Czasem jest nawrót choroby, jakaś nagła gorączka, trzeba więcej lekarstwa przyjąć, więcej świadomości Kryszny, więcej intonowania, więcej towarzystwa bhaktów, więcej prasadam, Ale we właściwym nastroju wszystko. To jest zasadniczy program świadomości Kryszny. Dlatego też Pan Chaitanya Mahaprabhu powiedział: Yare dekha tare kaha Krishna upadesh, amara agyaya guru hanatara eidesh. Poinstruuj wszystkich, by wypełniali polecenia Pana Shri Krishny, tak jak są one podane w Bhagavad Gita i Śrimad Bhagavatam. W ten sposób stań się mistrzem duchowym i spróbuj wyzwolić wszystkich na tej ziemi. I to jest, krótko mówiąc, esencja całej naszej misji rozprowadzania książek. Poinstruować wszystkich, aby wypełniali polecenia Pana Shri Krishny, tak jak są one podane w Bhagavad Gita i Śrimad Bhagavatam, a najlepiej podać im właśnie Bhagavad Gita i Śrimad Bhagavatam, a one już resztę wyjaśnią. W ten sposób stań się mistrzem duchowym i spróbuj wyzwolić wszystkich na tej ziemi. <clears throat> Nauczyciel, mistrz duchowy, nauczający, osoba, która wskazuje. Wiemy, że mistrz duchowy może manifestować się na różnych poziomach i na różnych, i są różne jakby opisy tej pozycji mistrza duchowego. Jedna to jest Vartmana Pradarshaka Guru, czyli mistrz duchowy, czy guru, ktoś, kto uczy, ktoś, kto wskazuje drogę. Vartmana Pradarshaka Guru to jest ta pierwsza osoba, która informuje nas o świadomości Kryszny. Ja pamiętam kiedyś miałem kolegę, który no miał dosyć poważne problemy w swoim życiu w wyniku jakichś tam różnych wydarzeń, psychiatryczne problemy i do dzisiaj je ma. Ale on był pierwszą osobą, którą jak kiedyś spotkałem go w tramwaju, wcześniej się znaliśmy, potem ja zmieniłem szkołę, on też gdzieś tam ileś czasu się nie widzieliśmy, ja w pewnym momencie go spotkałem w tramwaju i podszedłem do niego, zagadałem, cześć, coś tam, coś tam, a on do mnie, on już wtedy miał trochę być może taki stan psychiatryczny, nie do końca zdrowy, ale także nie był taki bardzo komunikatywny, ale powiedział taką jedną rzecz, że to wszystko jest Maja, liczy się tylko Kryszna. Ale te słowa tak zapadły mi w serce, tak mocno, te pierwsze słowa właśnie, to był właśnie ten Vartmana Pradarshaka Guru, ktoś to wskazał mi drogę, on powiedział, to wszystko jest Maja, liczy się tylko Kryszna. Ja nawet nie do końca mogłem w tym momencie zrozumieć, o czym on mówi, ale te słowa bardzo mocno zapadły w moje serce. Do dzisiaj pamiętam tą scenę z tramwaju i do dzisiaj pamiętam te słowa. On mi pokazał drogę właśnie w ten sposób. Pierwszy mistrz duchowy. A co pomimo swojego nie do końca zdrowego stanu, Ale co on zrobił? On przekazał mi świadomość Kryszny, samą esencję. Powiedział, wszystko to Maja, liczy się tylko Kryszna. To było jedno zdanie. I potem już nie było nawet rozmowy, bo właśnie nie był w jakimś takim zdrowym stanie, ale w tym niezdrowym stanie przekazał mi zdrową treść. Przekazał mi duchową prawdę, która gdzieś zapadła w moje serce. I dopiero po jakimś czasie zaowocowała. Ale zaowocowała. Pojawiła się ta łaska świadomości Kryszny w moim życiu i możliwość próby podjęcia świadomości Kryszny, bo ja nie mogę powiedzieć, że jestem świadomy Kryszny, ale podjąłem próbę stania się świadomym Kryszny i podjąłem próbę służenia Krysznie i dalej te próby podejmowania świadomości Kryszny kontynuuję. Także ten pierwszy mistrz duchowy, więc nauczający, którzy wręczają książki Śrila Prabhupada, mają właśnie taką rolę, wskazać drogę i to jest bardzo ważne. Bez nauczających, bez osób, które wychodzą ze świadomością Kryszny na zewnątrz do ludzi, my po prostu jakby odmawiamy im szansy przyjęcia procesu duchowego. Jeżeli my tego nie zrobimy, to kto to zrobi? Śrila Prabhupada chciał, żeby wielbiciele wychodzili na zewnątrz i przekazywali świadomość Kryszny innym żywym istotom, dlatego że one tego potrzebują. To jest to, czego potrzebują. W swoim stanie choroby materialnej egzystencji lekarstwem jest świadomość Kryszny. Świadomość Kryszny to jest lekarstwo, którego każdy potrzebuje. Żadna sytuacja w tym materialnym świecie nie spowoduje, że w sercu zagości satysfakcja i spełnienie. Dzisiaj właśnie miałem też taki mały program z online i właśnie omawialiśmy ten temat, że na przykład Mick Jagger z Rolling Stonesów, osoba, która według materialnych jakichś tam koncepcji sukcesu odniosła ten sukces i miała wszystko, czego mogłaby chcieć, uwarunkowana dusza w tym świecie materialnym, ale jednej rzeczy jej brakowało, satysfakcji, dlatego śpiewał tą swoją piosenkę Can't get no satisfaction, bo nie ma satysfakcji. Nic w tym świecie materialnym nie może dać satysfakcji duszy. Tak jak ryba, która jest poza wodą, nie może doświadczyć szczęścia. Ona musi być z powrotem w wodzie. Podobnie my, uwarunkowane dusze, potrzebujemy powrócić do duchowej rzeczywistości i bez tego powrotu, bez połączenia się z duchową rzeczywistością nie możemy doświadczyć szczęścia. To jest po prostu niemożliwe. Nie ma takiej możliwości. Możemy próbować walić głową w mur, ale to dalej będzie tylko walenie głową w mur. Mur materialnej egzystencji nie pozwoli nam doświadczyć duchowego szczęścia. I cokolwiek możemy tutaj zrobić, jakikolwiek sukces materialny osiągnąć, serce pozostanie niezaspokojone. Ten świat materialny, nie zapominajmy o tym, nazywa się kunta, czyli niepokój. A świat duchowy to jest Wajkunta, czyli wolność od niepokoi. Kiedy my przekazujemy świadomość Kryszny żywym istotom, to właśnie zapraszamy, czy otwieramy bramy do tego świata bez niepokoju. Do tych osób, które żyją w niepokoju, w tym niepokoju materialnej egzystencji, a cały czas doświadczamy różnego rodzaju niepokoju. Śrila Prabhupada wyjaśniał, że są trzy rodzaje niepokoju. Adhyatmika, Adhibhautika i Adhidaivika. Adhyatmika, czyli niepokój wypływający z umysłu. Czasami budzimy się rano i po prostu jesteśmy zaniepokojeni. Nawet może nie być żadnego konkretnego powodu dla niepokoju, ale doświadczamy tego niepokoju. Coś jest nie tak. Jest jakieś napięcie, jest jakiś stres, jakieś niezadowolenie. Doświadczamy niepokoju. To jest niepokój, który płynie z umysłu. A jeśli nie z umysłu, to inne żywe istoty. Adhibhautika. Jakieś żywe istoty nas męczą. Albo mucha bzyczy nam koło ucha, albo komar nas gryzie, albo sąsiad nam coś niemiłego powiedział, albo nawet własny członek naszej rodziny krzywo na nas popatrzył, czy cokolwiek. No, doświadczamy w relacjach z innymi żywymi istotami jakichś kłopotów. Pies mnie pogryzł, kiedyś jak byłem mały, na przykład ugryzł mnie szczur i chcieli mi dać 25 zastrzyków przeciwko wściekliźnie. A ja byłem mały i bardzo bym cierpiał, ale na szczęście weterynarz powiedział, że nie ma teraz wścieklizny we Wrocławiu i nie trzeba, także miałem szczęście. No ale to właśnie był taki duży niepokój, bo szczur mnie ugryzł i no, <laughs> dziki, dziki szczur. Także niepokój płynący od innych żywych istot. I mamy jeszcze też adhidaivika, czyli naturalne katastrofy. Doświadczamy różnego rodzaju problemów wynikających z natury, na które nie mamy żadnego wpływu. Jest za gorąco, jest za zimno, jest powódź, jest trzęsienie ziemi, jest wulkan. Tak wiele różnego rodzaju niepokojów. Także wszyscy doświadczamy niepokoju w tym materialnym świecie. I teraz nauczanie czy świadomość Kryszny to jest zaproszenie do świata bez niepokoju. No i oczywiście te chore, uwarunkowane żywe istoty mogą nie być w stanie przyjąć tego zaproszenia, ale wielbiciel jest tolerancyjny i pokorny i po prostu próbuje przekazać książki Śrila Prabhupada, przekazać duchowe treści innym żywym istotom z nadzieją, że może kiedyś będą w stanie przyjąć. Jak nie dzisiaj, to kiedy indziej, a jak nie ta osoba, to inna. Ktoś przyjmie. Esencją nauczania jest to, że jeżeli wyjdziemy z książkami Śrila Prabhupada na ulicę, to ktoś z całą pewnością przyjmie przynajmniej jedną książkę, nawet jedną książkę, nawet niech jedna książka w ciągu dnia trafi do jakiejś innej żywej istoty. To jest to wielki sukces, bo trzeba pamiętać, że my nie działamy dla jakichś materialnych rezultatów, my chcemy po prostu pomóc. Więc jeśli możemy pomóc nawet jednej osobie, to jest to coś bardzo wspaniałego.
Śrila Prabhupada ki jai, Shri Jezus Chrystus też ki jai. Pokora i tolerancja. Dystrybucja książek ki jai i dystrybucja w pokorze i w tolerancji ki jai. Hare Krishna.